Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a to będą następne summony dla widzów. Także tym razem będą one dla mojej dziewczyny po raz piąty, czyli tak jak widać tutaj po niku, missus Verbel. I teraz tak, mm, szybkie przedstawienie konta, summonów będzie plus minus sześćset plus dwadzieścia pięć kart astrologa. Czyli jeżeli chodzi o rozdział na kampanii dwadzieścia cztery trzydzieści osiem, nic nie wydane na konto, nadal utrzymujemy je kompletnie free to play, czyli poziom V I P a to poziom ósmy, prawie dziewiąty, myślę, że niedługo wpadnie. Jeżeli chodzi o wierzchołki czasu, tutaj nadal jest taka dosyć śmieszna sytuacja, że nieukończone trzy, ale nie dlatego, że nie daje rady, tylko że nie wiem, nie chce jej się robić. Mm, ale za to na przykład balon, zobaczcie, wzorowo po prostu. No myślę, że w ciągu tutaj tygodnia zrobimy te wszystkie trzy mapy pozostałe i to już się będzie zbierało na kolejne summony. Jeżeli chodzi o wieżę, jeżeli chodzi o świetlistych, sto czterdzieste drugie piętro, zwierzę ludzie sto dwudzieste trzecie, leśne istoty sto dwudzieste ósme, no i niemartwi sto dwudzieste drugie, ogólna królewska wieża dwieście dziewięćdziesiąte drugie piętro. Jeżeli chodzi o postacie na poziomie wzniosłym, to mamy ich obecnie sześć. No, można powiedzieć, że prawie siedem, bo nie wiem dlaczego ten Artur jest na poziomie czerwonym. On tam był z kimś prawdopodobnie źle połączony. Myślę, że można go połączyć na przykład spokojnie z Tassi czy Fawkesem, ale mniejsza o to. No, niektóre postacie są bardzo blisko poziomu wzniosłego, więc jest tutaj potencjał spokojnie na tym filmie, żeby zrobić na przykład dziesięć, żeby mieć już dziesięć, o, może w ten sposób. Czyli tak, najbardziej pożądane postacie to Gwyneth, Safia, Solis oraz Lyka, czyli dwie leśne istoty, jedna ze zwierzę ludzi i jedna postać ze świetlistych. Czyli mamy tutaj Belindę, Luciusa, Rosalind, Fawkesa, tutaj niestety jeszcze nie mamy nic, tutaj Tassi, tutaj Shemira. Jeżeli chodzi tutaj, to mamy Florę, Florę na Legendzie Plus, postać jej się bardzo spodobała. U Astrologa losujemy Taylin, tutaj jest Ezis na legendarnym, no i jest Artur, za co oczywiście ogromny szacunek dla wszystkich, którzy Artura posiadają. Y, Tutaj miałem jeszcze zwiększyć miejsce, więc równie dobrze mogę to zrobić od razu. Myślę, że no tak dwa razy. Miałem to zrobić przed filmem, ale zrobimy to teraz. I teraz tak, brakuje przede wszystkim, mm, Rowan już może być nawet gwiazdkowany. No Gwyneth jest strasznie daleko w tyle, więc tutaj to raczej nie ma mowy o żadnym konkretnym poziomie. Brakuje jednej Safii, także chcemy Safię przede wszystkim. Brakuje również trzech wórków, no fajnie by było ich dostać. Dwie Lyki przede wszystkim, dwie Solis, z tego co pamiętam brakują, tak, dwie Solis, trochę Ironów, hmm, chyba Czterech, tak? Dobrze liczę? Nie, dwóch. Dobra, dwóch brakuje Ironów, jeżeli się nie mylę. Dwóch Feraeli, tak? Więc no, jest dużo postaci bardzo blisko poziomu wzniosłego. Zobaczcie na przykład Torana, nie? Ile tutaj jest kopii Torana, ale to jest raczej, no w sumie to jest następny priorytet, myślę, u niemartwych. Ale dobra, żeby już was nie zanudzać, przenosimy się jeszcze tutaj na chwilę. Tutaj mamy dwudziesty siódmy poziom, bo jakoś tak nie robi Spaczonego Królestwa, nie wiem dlaczego, ale całkiem ładnie jak na ten poziom i staż konta idzie. Czyli tak, przenosimy się do pokoju astrologa i sobie tutaj wybieramy Tailin, bo poleciłem jej Tailin. Pięć razy pojedynczo. Zobaczymy, czy tym razem również szczęście dopisze, jak w przypadku jednego z poprzednich summonów. Mamy tutaj trochę złota. Następnie no młotek, tragedia. Złoto, no już trochę lepiej, ale no i nie ma. Także no niestety nie można liczyć na jakąś specjalną tutaj nagrodę, tak? Ale no fajnie by było dostać chociaż jedną kopię, no i dostaliśmy. Także Tailin pójdzie sobie na poziom legendarny. Trochę doświadczenia na pewno też się przyda. Reszta to raczej przeciętna. No może jeszcze jedna kopia? No nie ma. Dobra, czyli złoto, esencje. No tutaj już powoli powinna zbierać doświadczenie. No bo jeżeli chodzi o poziom na krysztale rezonansu, to jest dwieście pięćdziesiąty szósty. No i fajnie by było zrobić trochę więcej postaci na wzniosły, bo na początku strasznie szybko idzie, mało esencji trzeba. Później no niestety coraz więcej już potrzeba. Także tak, summonów oczywiście w przybliżeniu będzie dwieście trzydzieści pięć za zwoje, siedemdziesiąt trzy za serduszka, co daje nam trzysta osiem, siedemnaście kamieni fioletowych, w sumie siedemnaście summonów z kamieni fioletowych gwarantowanych, trzysta dwadzieścia pięć i plus minus dwieście sześćdziesiąt za diamenty. To się może różnić oczywiście, bo mamy to gwiezdne pole i tam wydajemy trzy tysiące zamiast dwieście, dwa tysiące siedemset, co nam daje około pięćset osiemdziesiąt pięć plus to, co dostaniemy. No dobra, szybka lista życzeń, czyli Rowan, Gwyneth, Belinda, Rosalind, Lucius, Safia, Satrana, Wurk, Brutus, Antandra, Likata, C, Solis, Saurus, Eiron, Ferael, Shemira, Toran, Damon, tutaj właśnie Damon polecony przeze mnie, no i Nara. Także dobra, przenosimy się. Myślę, że jedna, dwie elity z serduszek to byłoby sensowne. Pamiętajmy, że serduszka albo dają, albo nie dają. Dosłownie to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Albo dadzą masę, albo nie dadzą nic, ani jednej elity. Nie ma tutaj żadnej gwarantowanej w tym przypadku.
Ale fajnie by było chociaż jedną zobaczyć, nie? No i mamy jedną. I co dostaniemy? Dostaniemy Rowana. Także Rowan no pewnie po tym filmie zostanie zrobiony na poziom wzniosły. No i od razu zostanie zgwiazdkowany. Pytanie, ile tych gwiazdek na nim będzie. Czy jedna, dwie, czy może więcej? Trochę tych kamieni elitarnych mamy, więc no wszystko może się tutaj jeszcze zdarzyć. No jeszcze jedna elitka na koniec. Niestety nie, no ale tą jedną mamy, więc całkiem spoko i to jest fajna elita zresztą. I teraz mamy taką brzydką sytuację, że musimy dziewięć razy pojedynczo klikać, ale zaczynamy elitą, więc bardzo fajnie i dostaniemy bliźniaki z elit. Pierwszą elitą są bliźniaki. Także ładnie, trzeba przyznać. Bardzo ładnie, z pojedynczego summona jeszcze, nie? Czyżby to przepowiadało ogromne szczęście na tych summonach? Pamiętajmy, że bliźniaki jest to nowe logo A F K Areny. Wcześniej był ten taki smok, chyba to był, nie? Niebieski. W sumie było bardziej klimatyczne. Ale rozumiem, że trzeba zmieniać różne rzeczy. Także mamy Mirael, ostatnie pojedyncze kliknięcie, potem jedziemy już normalnie po całości. Proszę bardzo. Mamy kolejną elitkę niegwarantowaną, którą będzie Tassi. Spoko. Tassi jak najbardziej mile widziana, będzie gwiazdkowana. Przy odrobinie szczęścia. No i świątynia nas czeka. Także Tailin tutaj właśnie mm, od razu może zrobimy sobie, żeby zwolnić troszkę miejsca. Pamiętajmy, że grasuje bardzo niebezpieczna bestia w postaci nieistniejącej postaci. Dobra, wracamy tutaj i jedziemy jeszcze osiem razy. Multi-summon. Następna elita, którą będzie Safia. Spoko, jak najbardziej Safię chcemy. Także Safia poziom wzniosły, nie? Zdecydowanie. Tam chyba właśnie jednej Safii brakowało, nie pamiętam dokładnie wszystkiego, ile gdzie brakowało. Mamy Daemona, także spoko. Bardziej, bardzo fajna opcja. No właśnie, Toran jest jedną z opcji, drugą jest Daemon, tylko że ten Daemon musiałby polecieć w jakiejś sensownej ilości. No jeden nie wystarczy. Może teraz? Może drugi Daemon? Będzie Saurus. No Saurus też spoko na bossy w przyszłości.
Cztery elity, proszę bardzo. To już chyba trzeci raz. I mamy tutaj Tassi, Belindę, Szemirę oraz Brutusa. Mm, to czyli nic z tego, co chcemy bardzo, ale cztery elity to cztery elity. Także to jest chyba trzeci raz. Pierwszy raz był u Hrogwara, drugi raz ostatnio u Lixona i trzeci raz właśnie tutaj. Czyli trzy razy widziałem tylko w tej grze cztery elity, a gram półtora roku. Także zobaczcie, jak ciężko coś takiego zobaczyć, ujrzeć. Ale jest. Mimo że nie wypadły te, które chcemy bardzo, bardzo. Tak, ale, ale wypadły. Także to się liczy. I jedziemy teraz frakcyjne. Wszystko w leśne istoty, bo chcemy tutaj dwie postacie, czyli Solis, Lykę, no i ja bym dodał jeszcze, że Eirona, mimo że nie ma go na liście najbardziej pożądanych, to wszystkie kopie Eirona jak najbardziej byśmy z przyjemnością zobaczyli. Na koniec właśnie zrobimy sobie za diamenty, zobaczymy, co tam będzie brakowało. Domyślnie dwa Feraele, żeby zrobić go na poziom wzniosły, bo już czeka na mityczny plus. No, Solis, Lyka, Saurus, Saurus też spoko. Właśnie zapomniałem, że też Saurus też jest bardzo, bardzo mile widziany. Na pewno na bossy na Spaczonym Królestwie się przyda. I nie tylko, bo w sumie na zwykłe bossy też. Dobra. Nie posiadasz tego bohatera, także wiecie, co to znaczy. Ale może jeszcze za chwilę coś tutaj popodnosiliśmy. Więc mamy jeszcze trochę miejsca, chyba tak. Także możemy jeszcze śmiało polecieć. Może samo się naprawi, chociaż nie sądzę. Także teraz będzie gwarantowana elita, jeżeli mnie pamięć nie myli. I mamy tutaj Saurusa, już trzecia kopia. Także to jest jak najbardziej dobrze, nie? Też sporo niebieskich leci. Tutaj już trochę gorzej, ale Lord Drift w dużych ilościach. No, Saurus kolejny może? Proszę, bo no jest. W sumie tutaj widzę nowe priorytety będą. Cztery Saurusy to otwiera nowe możliwości. Dobra, teraz będzie gwarantowana. Czyżby kolejny Saurus? No i co to będzie? Będzie to Eiron, także spoko. No nie Solis, nie Lyka. Ale lecą mimo wszystko bardzo fajne postacie.
Także dobra, no teraz czeka nas ten przykry moment, także no co, widzimy się za chwileczkę. No i wracamy na ostatnie dziesięć zwojów frakcyjnych. Może jakieś trzy cztery elity? Nie będzie żadnej, okej. Czyli teraz musimy zdecydować, co robimy dalej. Także chwilka przerwy, dosłownie momencik. No Gwyneth raczej odpada. To jest raczej bardzo odległa przyszłość za piętnaście lat przynajmniej. W ogóle zobaczcie, że Rowan już może być tutaj gwiazdkowany jak najbardziej. Czyli tak, Safia. Safia już jest zrobiona, także gotowa na poziom wzniosły. Oczywiście po zrobieniu fooda. I tutaj jak to wygląda. Mamy tutaj nadal dwie kopie Solis brakujące. No i tak samo do Lyki. Także tutaj nie mieliśmy zbytnio szczęścia. I Frael. Z tym, że tak, cztery postacie były najbardziej pożądane. Fraela nie było, jednak założenie było takie, że z Gwiezdnego Pola robimy Fraela, żeby po prostu go zrobić, bo on jest bardzo blisko, tak? Także mimo, że on nie jest najbardziej pożądany i ulubiany, to chcemy go zrobić, żeby po prostu mieć go z głowy. Także idziemy, trzymajcie kciuki, żeby jak najszybciej wpadł, żeby nie marnować diamentów niepotrzebnie. Niestety zaczniemy trzema niebieskimi, siedmioma zielonymi. I znowu to samo, no proszę bardzo. Także czyżby trzeba było zrobić pełne sześć summonów? Także to jest trzeci. I mamy Fraela. No naprawdę. No nie mówcie, że pełne sześć będzie trzeba. Niestety, no najgorszy możliwy scenariusz. No ale cóż, nie można mieć szczęścia wszędzie. No były cztery elity, więc nie ma co narzekać. Także mamy dwa Feraele. Czyli Ferael załatwiony. Tak, także Gwyneth odpada. Myślę, że nie ma sensu się nią przejmować. Safia zrobiona, także została Solis oraz Lyka. Także wiadomo, na co pójdą karty tutaj prawdopodobnie gwarantowane. No i co, no jedziemy za zwykłe zwoje. Zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. No miejmy nadzieję, że będzie trochę większe szczęście niż przed chwilą. <clears throat> Bo przed chwilą no dosłownie najgorszy możliwy scenariusz się wydarzył. Mamy Lykę, więc spoko. <clears throat> No to jeszcze jedna Lyka oraz dwie Solis nam brakują. Miejmy nadzieję, że też nie będzie tego brzydkiego błędu po raz drugi. To się w sumie chyba tylko raz zdarzyło podczas którychś summonów. I film musiał wtedy być robiony w trzech częściach aż. <clears throat> Dobra, co my tutaj mamy? Mamy Gwyneth, proszę bardzo. Można, można. Cztery niebieskie. Niestety dosyć słabo.
Jeszcze wcześniej oczywiście otworzymy kamienie fioletowe. Przed kartami zdecydujemy, co tam wypadnie, na co ewentualnie przeznaczyć karty. Mamy drugiego Demona, co mnie bardzo cieszy. No jakby tak poleciało jeszcze trochę kopii, ze dwie przynajmniej, to być może opłacałoby się go robić. Kolejny Rowan. Dwie elity, proszę bardzo, którymi są Safia oraz Nara. Także przy odrobinie szczęścia Safia być może poleci na jedną gwiazdkę, jeżeli jeszcze jedna kopia by poleciała. Nie wiem, czy teraz nie będzie świątynia, tak przewidziałem, a nie liczyłem. Dobra, także już jesteśmy w sumie przy końcówce. No miejmy nadzieję, że na koniec szczęście również dopiszę. <clears throat> Także elitą, jakby poleciała Lyka, to też by było spoko. Poleci Solis, czyli brakuje jeszcze jednej Lyki oraz jednej Solis. Więc spora szansa jest na przynajmniej jedną z tych postaci. No tam trochę tych kart będzie, no może jeszcze dopiszą kamienie fioletowe. To musimy poczekać i się przekonać. Także będzie na pewno jeszcze jedna gwarantowana, oprócz tej mamy Aerona. No jeszcze coś pomiędzy, przynajmniej jedna elitka jeszcze pomiędzy. Też by było spoko, no niestety nie ma. Teraz będzie gwarantowana, którą będzie Nara. Ok. No i na koniec jedna, dwie litki może jeszcze nie ma. Dobra. Także jesteśmy przy końcu. pięć kart gwarantowanych będzie. Sporo nagród tutaj nam wpada. I tak, może otworzymy wszystkie na raz. Ostatnio jak otwieram wszystkie na raz, to bardzo duże szczęście jest. Także otwieramy. Oczywiście nie ma miejsca, więc pewnie połowa przyjdzie na skrzynkę pocztową, jak nie wszystkie w ogóle. No niestety tutaj trochę zgapiłem, powinienem pierw powznosić, ale zobaczymy, co tam przeszło nam na skrzyneczkę. Także co no, masowe otwieranie. W sumie mogę dobrać wszystkie, nie? Tutaj oczywiście mała ścinka będzie jeszcze. Nowa postać, czyli dres, ok. <clears throat> Czyli co my tutaj mamy? Mamy Lykę, także Lyka jest załatwiona, dwie kopie Gwyneth, także super.
No i reszta... Damon, tak? Damon na pewno też mnie bardzo interesuje. No i w sumie tyle. Myślę, że całkiem spoko. Arden Angelo, trzy, cztery, pięć postaci legendarnych, więc zdecydowana większość, dwanaście postaci wzniosłych, w tym Lyka, która dzięki tej kopii może iść na poziom wzniosły. Gdzieś tam dwie kopie Gwyneth, gdzieś tam Damon, także myślę, że całkiem udany. Ile mamy miejsca? Miejsca jest całkiem ok. Więc tak, szybki przegląd standardowo pod koniec, chociaż raczej sprawa jest jasna. Czyli Lyka może iść na poziom wzniosły po zrobieniu fooda. Czyli brakuje nam jeszcze jednej Solis, nie? Tak, brakuje jednej Solis, więc ok. Karty idą wszystkie na leśne istoty. Ewentualnie jak wypadnie Solis, to zobaczymy co dalej. Wypadnie Cyrus. Fajnie jakby na koniec się właśnie udało to zrobić. Jest Aaron. Saurus też będzie spoko. Mamy Rosana. No jedna kopia Solis, naprawdę dajcie jedną kopię Solis. Ulmus, drzewo, że tak powiem. No i co teraz Solis na koniec? Saurus. Piąty, piąta kopia Saurusa. Także co? No myślę, że mimo wszystko summony udane. <clears throat> Jedna kopia Tylin wpadła z Astrologa z dwudziestu pięciu kart, więc myślę, że całkiem spoko. Wpadły też bliźniaki, tak? Wpadło sporo kopii pożądanych. Na pewno uda się zrobić Feraila, na pewno uda się zrobić Safię. Myślę, że Rowan też pójdzie na poziom wzniosły. Lyka tak samo, więc całkiem sporo się udało zrobić, wbrew pozorom. Więc myślę, że summony całkiem udane, jak na piąty raz. Także była tutaj jeszcze taka mała prośba oczywiście, żeby pozdrowić gildię, w której ja również się znajduję, w której jest chociażby też Horogwar. Także może od dołu wszystkich pokażemy. Także oczywiście pozdrowienia od mojej dziewczyny oraz ode mnie przy okazji dla wszystkich, których tutaj teraz pokażę, dla całej gildii Polska Crew, czyli wszystkich tutaj tych osób. Przelecimy powolutku. Wszyscy macie pozdrowienia od naszej dwójki, może w ten sposób powiem. Dodatkowo oczywiście pozdrowienia dla wszystkich obecnie oglądających oraz wszystkich, którzy ten film obejrzą. No i przy okazji ode mnie również pozdrowienia. Także co? Ja Ci oczywiście bardzo dziękuję za możliwość zrobienia summonów na Twoim koncie po raz piąty. Bardzo to pomaga w rozwoju kanału. Summony są lubiane, ludzie o nie pytają, więc jak najbardziej w porządku. Także jeszcze raz Ci bardzo dziękuję. No i przy okazji za całe wsparcie i wszystkie miniaturki. Wszystkim, którzy obecnie są na premierze, bardzo dziękuję za obecność na premierze. Wszystkim, którzy ten film obejrzą, bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. No i co?
Życzę Wam miłego wieczoru, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.